Maszynowni, to ja z tej maszynowni uciekłam. Powiedziałam, że to nie moje miejsce. Prawda? Wróciłam do Wilna, gdzie już była, prawda, moja matka i wstąpiłam na Uniwersytet Stefana Batorego i na filozofię. Bo filozofia też jest najbardziej abstrakcyjna.
Ja ją nigdy nie widziałem w domu nad książką, żeby ona coś wkuwała, czy coś takiego. Nie. Ona jechała na samych piątkach w gimnazjum i jej to wszystko, ona chyba z wykładów to wszystko. Wykład profesor mówił, profesor jej, profesorki jej tam coś tam mówiły na tym wykładzie i to wszystko wchodziło do głowy i ona już to zapamiętywała.
O ile wiem, jeszcze w Wilnie miała kontakt z Elzenbergiem, była na jego seminarium. Więc kto wie, czy to nie jest ten jej mistrz? Nie wiem. Ja bym, nie znając za dobrze Elzenberga, może tam widział jakieś istotne natchnienia. A jeśli chodzi o doświadczenia życiowe, no to one są powszechnie znane, prawda?
Moje życie składało się z pewnych katastrof. To znaczy były takie momenty, kiedy się to życie całkowicie zmieniało. Jedną taką katastrofą to była śmierć ojca. Ojciec był bardzo zamożnym człowiekiem. No może pan popatrzeć na ten dom, w którym mieszkaliśmy, prawda? Po śmierci ojca matka została z trojgiem dzieci i musiała pracować. Nasze warunki od razu materialne ogromnie się zmieniły, przy tym zmieniliśmy miasto. Z Warszawy przejechaliśmy do Wilna. W moim odczuciu jedenastoletniej dziewczynki to była katastrofa. Drugą taką katastrofą był wybuch wojny, który normalną jakąś przyszłość całkowicie zniszczył. Mnie obiecywano, że ja za pół roku pojadę na dwa lata do Szwajcarii, do Genewy, na Uniwersytet Genewski studiować dalej filozofię. Oczywiście nie pojechałam. Jakby się moje życie ułożyło, gdyby to tak było. Prawda? Była wojna. Zginął pewien świat, w którym się wychowywałam. Teraz tego świata już nie ma. Nie ma ani, ja nie mówię o Wilnie, które, prawda, przeszło w inne ręce, ale przede wszystkim ta wieś, na której ja spędzałam wiele lat później, ponieważ ja chorowałam, więc mnie tam posyłano, ja mieszkałam stale przez parę lat na wsi. Tej wsi już nie ma. To nie chodziło o jeden majątek akurat siostry mojego ojca. Tam było dookoła, tu wujaszek, tam ciotka mieszkała o piętnaście kilometrów, wujostwo inni, wszystko to byli krewni w dużych majątkach, takich jak na Wileńszczyźnie, to nie były majątki arystokracji, to było typowe ziemiaństwo. W niewielkich dworkach, czasami zrobionych z leśniczówki.
Ale to był, to było moje środowisko, to był mój żywioł. To był mój las, konie, kontakt z chłopami, z którymi się przyjaźniłam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tego nie ma. To jest świat, który nie istnieje. Nie do odtworzenia.
Mój dowódca przyszedł i powiedział: Edward, miałem pseudonim Edward, y, y, twoja siostra została aresztowana przez N K G B. Ja się o tym dowiedziałem w oddziale, w takim naszej Melinie niedaleko, Turgiel w alteracji i, i, i powiem panu, że no cóż, no wie pan, jak człowiek się czuje, jeżeli bliska osoba zostaje aresztowana przez N K G B, z tym, że my, w odróżnieniu od, od ludzi tutaj w Polsce, myśmy doskonale sobie zdawali sprawę, co to jest N K G B.
Była konspiracja. Konspiracja to jest taki okres, wie pan, bojowy. To jest nawet coś przyjemnego, dlatego że człowiek ryzykuje, co prawda, życiem na każdym kroku, ale coś się dzieje. No, ja w tej konspiracji od zwykłej łączniczki zaszłam dosyć wysoko, dlatego że pracowałam potem w sztabie okręgu razem z, yy, z szefem sztabu. No to.